Zostały dwa dni rekrutacji na Uniwersytet Wrocławski. Mam dane z wczoraj, pięćdziesiąt pięć osób na dwadzieścia sześć miejsc na filologię klasyczną, w tym dwóch olimpijczyków, dwóch laureatów czy finalistów, nie wiem, Olimpiady Łacińskiej. Myślę, że to będzie fajny rok, ponad dwie osoby na jedno miejsce, ale jeszcze dzisiaj i jutro można się rejestrować, więc zobaczymy, jaka to będzie konkurencja. W zeszłym roku mieliśmy cztery osoby na jedno miejsce, w tym roku jest na razie dwie osoby na jedno miejsce. Pytacie mnie w listach, co można robić po filologii klasycznej i odpowiedź jest, otóż można robić absolutnie wszystko, co komu przyjdzie do głowy, z wyjątkiem tych zawodów, które oczywiście wymagają konkretnych studiów, licencji jakiejś, prawda? No jeżeli się skończy filologię klasyczną, nie można być lekarzem bez studiowania medycyny, nie można być prawnikiem, tak? Nie można, jak ktoś nie skończył teologii, to nie może być księdzem. Natomiast poza takimi zawodami, a teraz ostatnio psycholog, zawód psychologa został uregulowany, więc nie można być psychologiem, jeżeli się nie studiuje psychologii, nie studiowało psychologii, ale poza tymi kilkoma branżami, w których potrzebny jest dyplom, żeby wykonywać dany zawód, no to po filologii klasycznej można wykonywać absolutnie każdy zawód. Jaki tylko Wam się zamarzy, kim tylko chcecie być, to filologia klasyczna w tym absolutnie nie przeszkadza, a może pomóc. To są świetne studia, które dają nam taki background ym, dotyczący naszej kultury, naszej historii, języków, które ukształtowały naszą kulturę, języka łacińskiego i greckiego, tych potężnych literatur, które w dużej mierze są w ogóle niezbadane. Nie mówię tutaj o, o literaturach starożytnych, bo te są dość dobrze przebadane, ale wszystkie późniejsze teksty zapisane po łacinie i po grecku. To jest ogrom, ogrom pracy. Pracy jest bardzo dużo po filologii klasycznej. Można zostać na uczelni, można próbować uzyskiwać finansowanie z różnych grantów, jeżeli kogoś interesuje praca badawcza. Można być nauczycielem łaciny. W tej chwili bardzo brakuje nauczycieli łaciny. Ja już nie mam do kogo wysyłać osób chętnych, na przykład rodzice zgłaszają się do mnie czasami, chcą, żeby dziecko się uczyło łaciny, w szkole nie ma łaciny i proszą, żeby znaleźć nauczyciela. I naprawdę we Wrocławiu no, są, jest duże obłożenie, tak, jeżeli chodzi o prywatne lekcje łaciny. Więc jeżeli ktoś ma taką pasję dydaktyczną, jeżeli ktoś ma pasję naukową, to są świetne studia, ale czegokolwiek byście nie chcieli w życiu robić, jakąkolwiek, jakiejkolwiek macie wizji na siebie, na, na to, jak można służyć społeczeństwu, jakimi swoimi talentami, zdolnościami, jak się można przyczyniać do budowania tego wspólnego naszego świata i wspólnego dobra, Na pewno filologia klasyczna bardzo otworzy Wam oczy. To są w ogóle też świetne studia jako pierwszy kierunek. Jeżeli potem myślicie, jeszcze nie do końca wiecie, co chcecie robić w życiu, natomiast macie ten zapał intelektualny, chcecie się rozwijać intelektualnie, to pamiętajcie, że program studiów filologii klasycznej to jest coś, co bardzo blisko odpowiada programowi szkoły średniej przed wojną. Czyli przez wszystkie stulecia aż do drugiej wojny światowej, połowa dwudziestego wieku to są potężne zmiany kulturalne, ale do tych potężnych zmian w połowie dwudziestego wieku każdy, kto szedł do szkoły średniej, każdy, kto robił maturę, uczył się właściwie tego, czego dzisiaj uczą się tylko studenci filologii klasycznej. Więc jest to zbliżenie się, jeżeli kogokolwiek, jeżeli interesuje Was cokolwiek z, z przeszłością związanego, chcecie zbliżyć się do tych ludzi z poprzednich wieków, to bardzo pomoże w tym studiowanie filologii klasycznej. Kapitalny kierunek studiów, oczywiście można powiedzieć elitarny, tak, bo wymaga naprawdę wielkich zdolności intelektualnych, żeby po prostu poradzić sobie z tymi dwoma ciężkimi językami, zwłaszcza jeżeli ktoś wcześniej nie uczył się łaciny. Ale też pamiętajcie, że w tej chwili każda filologia klasyczna w Polsce przyjmuje kandydatów zupełnie bez znajomości łaciny. Są też, jak widać z tych danych rekrutacyjnych, są też olimpijczycy, ci, którzy już bardzo dobrze łacinę znają i chcą dalej kontynuować swoje studia w tym zakresie, dlatego idą na filologię klasyczną, ale zawsze każda, każdy instytut, każda uczelnia, która prowadzi te studia, radzi sobie z tym, żeby ten poziom później wyrównywać między tymi osobami, które przychodzą na pierwszy rok i już znają łacinę, a tymi, którzy łaciny się jeszcze nie uczyli. Więc serdecznie Was zapraszam. Mamy jeszcze dwa dni, dzisiaj i jutro. Można się rekrutować na Uniwersytet Wrocławski. Filologia klasyczna, go!